Hej, cześć, siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z Mini Motorku bez opon i Tiristy. Ten jest cały czas w częściach, silnik odpadł od tego muszę to od tego czego? Tego kabelka. O, fokus łap. Jest. Od tego kabelka i tej części tu. Zaczekajcie, bo przybliżenie zrobię. O, tu przy tej części. Dobra. Takie oddalenie, ale ten działa na ten o. Ten bak jest z tego. A tak, bo nie mieliśmy baku, dobra. Jest zimny strasznie. Dopiero tu weszłem. O, jeszcze. Nie wiem, czy dobrze będzie widać, ale ten olej właśnie przynieść. Szybkie oddalenie. I teraz tak, tego muszę troszkę popompować. Pamiętacie to, nie? To już wszystko zamontowane. Tak trzeba spompować. Leci paliwo chyba. Będziecie mogli widzieć. No widać coś tam jak leci. Trochę go pogazować. Sekundę i zimny start. Teraz tam autofokus jest. Włączę się gnoju. I teraz tak. Jest to do góry, do góry. I tak się go uruchamia. Kluczyk też trzeba włączyć, który jest tu. Trzeba go włączyć. I tak. Jest rura zamontowana, wszystko. Teraz tak, ja go szybko, ja go parę, tak o raz go pociągnę. I szybko 3 razy powinien włączyć się, wyłączyć od razu. I ściągnę to w dół i się to coś w dół, tu, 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 tu. No, tu właśnie. I ściągnę i od razu się odpali, także próbujemy. Dobra. Teraz spróbujmy go ściągnąć z tego. Działa. Głośny jest, właśnie go wyłączyłem kluczykiem. No. Głośny jest, nie? Nie tylko wam tak wygląda ten złamany. Ten tako. Jest dosyć głośny, o, widać, że wy nie zobaczycie. A nie, wy widzicie to. Wszystko widzicie, widzicie to? Palenie. No to lepiej widzicie niż to, niż ja. Dobra. Także to jest szybkie odpalenie. Poleciał za 4-5 razami chyba. Jakbym go trochę tako i popompował paliwa chwilkę, pociągnął go z 2 razy wolno, od razu by odpalił. Także łapkujcie, subskrybujcie i na razie, hejos, tu mój piesek jest.